Sytuacja w kraju pogarszała się, ciągłe protesty, podupadła gospodarka i ogólny chaos. W związku z sytuacją i strachem przed utratą władzy generał Wojciech Jaruzelski, pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, prezes Rady Ministrów, a także zwierzchnik Sił Zbrojnych, trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku wprowadził w Polsce stan wojenny. Solidarność uległa delegalizacji, a jej działacze zostali internowani. Oddziały zmotoryzowanych odwodów Milicji Obywatelskiej pacyfikowały strajki przy użyciu broni. Zginęło między innymi dziewięciu górników w katowickiej kopalni Wujek. Strajki zostały w końcu ostatecznie stłumione, zaś jedyną nadzieją wydawało się szerokie poparcie płynące z Zachodu, w tym również z Ameryki, której prezydent Ronald Reagan nałożył na Polskę sankcje gospodarcze. Solidarność przeniosła swoje działania do podziemia. Utworzono komisję koordynacyjną, która miała sterować działalnością ruchu. Mimo zakazu i represji nadal organizowano demonstracje i strajki, choć siła Solidarności wyraźnie malała. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku zniesiono stan wojenny. Powstały nowe związki zawodowe, jednak represje względem działaczy Solidarności nie malały. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku doszło do licznych aresztowań i następnie wyroków sądowych dla opozycjonistów. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku zamordowano kapelana Solidarności księdza Jerzego Popiełuszkę, który poprzez kazania krytykujące komunistyczny reżim był postrzegany przez władze jako zagrożenie. Jego pogrzeb zgromadził tłumy Polaków chcących pokazać swój sprzeciw wobec opresyjności państwa.